Akurat wcześniej mi się chciało. Knife zero zero osiem i... Gdzie są moje światełka? Dziś X D się umawiał, żeby przyjść z nim na jakąś imprezę. I na jaką? Gdzie są moje światełka? Światełka. Oh my god, wy tu jesteście? Chodźcie na imprezę. Chodźcie na imprezę. Um, okej. Auć. Czy ja się nadal mogę świecić? O. Świeciu, świeciu. Więcej nie spadać. Ta impreza będzie fajna. Jaka znowu impreza? Co to jest? Ta impra. Jaka znowu impra? Ja, co ty zrobiłeś? Po naprawieniu rolek. Musiało być przez ciebie nowa. Mój ołówek. Moje światełko.
Jak to długo będzie trwać? Jakieś niecałe dziesięć godzin. Yy, to jest długo. Pięć godzin później. Minęło już pięć godzin. Tańcz jeszcze. Ja to stworzyłem. I ja. Za chwilę zwariuję. Nikt nie zrobił triczka. Światełka. Oh my god. Już mi się impreza znudziła, idę oglądać shorty. Uwaga, dzisiaj o ym, jedenaście tysięcy kwadrylionów nieskończoności przepełnię o minucie trzydzieści sekundach milion będzie deszcz meteorytów i to właśnie za dwieście nanosekund. O, spadająca gwiazda. Powiem jakie życzenie. Wtedy on gadał życzenie. A to co? Jestem... Jestem... Jak to? Killer Ballem. Co ty tu robisz? Idź w kosmos. Chodźmy do Knife zobaczyć, jak u niego. Jest dziewiąta. Miał przyjść Luna z Wos o szóstej. Oh my god. Jeszcze było cofnięcie się w czasie. I tak się cofano w czasie. Aż Luna z Wos. Siema. Od której ty tu jesteś? No od szóstej. A ja widzę cię od dziewiątej. Jestem Rajada. Nauczyłem się triczki. Ta, spadania na dół. Jestem bardzo zły na ciebie. Znowu spadłeś. Zaczynam się już wkurzać i...
Jezu, jaki jest teraz filmik um, um, Knife zero zero osiem i jego światełko? Czy Knife zero zero osiem i jego Rajada? To są światełka, więc jestem... Dobra, czas na walkę. Aktywacja, twistowanie, bombacja. jeden zero. Czemu jesteś do góry nogami? A masz. dwa zero. I na dodatek inferno. Przenikanie. trzy zero. To jest wygrana. Pogratulować ci trzeba. Gratulacje. Ten, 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 ten. Czy to... Czy Radiada miał znowu jak w moim filmiku? cztery zero. Przestańmy walczyć, tylko bawmy się w riochę. Przecież to nie jest, co chciałem. Zróbmy coś niesamowitego. Pamiętasz, jak my zrobiliśmy ten plan? No to zróbmy mu. Akurat gdzie my lecimy? Ikea. Wracamy się. Teraz kto będzie się bawić w riochę? Ty, Knife. Nie, ja, ale nie, nie. Co? Ale nie, tylko nie te... Światełku, wyrzuć Luna z woza.
Dobra, wyrzuciłem Luna z woza, czy ja się tu steleportowałem. Ej, zaświeć wszystkim widzom, że na sześćset sub będzie moje part. Nie na siedemset. Zaświeć. Ale tak blisko. Jest ten światełko. Teraz tańczymy, teraz tańczymy. Mama musi mi gadać, że muszę iść do domu. Co nie? Czemu ja? To ty miałeś? Ta, ej, no. Na siedemset sub będzie Knife part, part trzy. U Knife. Jezu, ale mi się nudzi, nie mam żadnych gości. Czym ty jesteś? Nazywam się... Jeszcze nie mam nazwy. Dopiero się urodziłem. Za dwa tygodnie mogę się przeobrazić w coś wielkiego. Jesteś po prostu mały. Jesteś mały. Co ja nie? Dwa tygodnie później. Co robisz? Co? To jest moja faza. Czemu ty tak szybko urosłeś? Jesteś wyższy ode mnie. Haha, strikowałem cię. Ja zawsze byłem taki mały, tylko jestem elastyczny. Muszę się... Dobra, już nieważne. Wiem, gdzie jest mój dom.
Tam, gdzie robiłeś imprezę. Co? Tam, gdzie widziałem. I się teraz kręcę. O M G. Part trzy na siedemset pięćdziesiąt subów. Nie zapomnij wyszukać szalone kaki Topis w YouTube albo Kaki Sigma Oficjal dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie martwcie się, to jeszcze nie koniec. Jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Jest już noc. A dzisiaj mówi mi, że jest, że jakaś wielka asteroida uderzy. Nie, ta wielka asteroida. Gdy ona walnęła. Ja uratowała życie. Dobra. Teraz już musi być koniec. Ale ostatni triczek na tym filmiku. Nie, nie chciałem to przedstawić. Chciałem to. Prawie. Nie idealnie. Ostatni triczek. Please, na koniec filmiku. I love you so. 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 I love you. On tak robił cały czas i czas i czas i cały czas. I jeszcze jeden raz, jeszcze jeden raz, jeszcze jeden raz. Part trzy na siedemset pięćdziesiąt sub. Part cztery ostatni. Nie można go przegapić. Dobra.